Jak zapewne widzieliście, naprawdę fajnie połapaliśmy. Najważniejsze, że dobrze bawiliśmy się. Jeśli chodzi o strategię, bo o to właśnie pytaliście, to my z Moniką nęciliśmy kulkami o smaku ananasa i squida. Były to pokrojone kulki, na zestawach wędrowała pojedyncza kulka dwadzieścia milimetrów. No i na to właśnie były wtedy efekty. Powiem Wam, że teraz woda jest już troszeczkę chłodniejsza, więc zamierzenie będzie łowić podobnie. A jeśli ryby nie będą chciały współpracować, to zmienimy to po prostu na mniejsze przynęty. Tutaj za nami jest zatoka, zatoka, w której będziemy teraz łowić. Nie wiemy jeszcze, jaka jest głębokość. Mamy ze sobą dipera, chirpa nowego, więc sprawdzimy to, wybierzemy jakieś miejscówki i będziemy chcieli regularnie z tych samych miejsc przez całe te trzy dni łowić.
Witajcie! Jesteśmy w końcu na uroczysku karpiowym, ponieważ ym, dojazd tutaj mieliśmy z problemami ze względu na to, że wybraliśmy się z przyczepą tym razem, e, aby dokończyć materiał filmowy z zawodów. Niestety nie wzięliśmy pod uwagę, że tutaj e, są pola uprawne i po deszczu nawrócić nie będzie dość łatwo, dlatego się zakopaliśmy z tą przyczepą, ale dzięki bardzo, bardzo sympatycznym sąsiadom udało nam się wyjechać. Wieczorem bardzo późno wywieźliśmy zestawy, każdy właściwie na co innego i po ciemku, więc tylko tutaj sugerowaliśmy się echosondą. E, aczkolwiek nie ma tutaj zróżnicowanego dna, miejsce inne niż na zawodach, przynęty te same, bo takie mamy założenie, że łowimy na te same przynęty, na te same zestawy i tą samą zanętę stosujemy, czyli oczywiście ananas, hash ananas, N L T, hash extraSQUID i zanęta w tym aromacie poleciała do wody. I po godzinie, po godzinie piękny karpiszon, już Wam go pokazuję. Pierwszy karpik Tego wypadu. Niesamowite branie, bo już po niecałej godzinie, pomimo że naprawdę mieliśmy bardzo późno wywiezione zestawy, ten osobnik skusił się na hasz ananasa extra squidem, dziesiątką, piętnastka kulka tonąca i dziesiątka pływak. Taki bałwanek zasmakował mu. Zestaw na plecionce Jelly Wire z krewetką. Rozłożyliśmy się tutaj dzisiaj bardzo, bardzo późno. Zestawy wywieziono około godziny ósmej. Więc wszystko na ostatnią chwilę. <laughs> A pomimo tego piękna ryba ląduje na naszej macie. Mam nadzieję, że to nie koniec.
Branie, patrzcie.
Kolejne branie.
Z bliska. Już podnoszę. Zaraz po karpiu Moniki. Ostry odjazd na lewej stronie. Blisko. Bodajże sam hasz ananas. Co ważne, nowe kije trzyskładowe T X jeden trzy L B. Praca naprawdę bardzo fajna. Pierwsza ryba na tym kiju. Fajnie pracuje. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest coraz bliżej. Chyba nie jest duży, ale świetna ryba. Tuż po Moniki. Tym razem sam hasz ananas. Na jakąś skazę, ale nie jest to rana. Na pewno charakterystyczny znak. Ale zobaczcie, jaki ma grzbiet. Mega się cieszymy. Z głębokości siedemdziesięciu centymetrów. Zaledwie kilka pokrojonych kulek. Do tego trochę ziarna. I jest oto on.
Goodbye. I do zobaczenia. Bardzo, bardzo delikatne branie. Właściwie prawie brak brania. E, spod drzewa po drugiej stronie. Kombinacja ta sama co wcześniej, czyli e, hash ananas, piętnastka podwieszany malutkim pop-upem, dziesiątką, hash extra squidem. I ten piękny karpiszon wylądował w moich rękach. <laughs> Spójrzcie na jego kolorowy ogon. Przepiękny. I łuskę.
Kolejny odjazd spod drzewa, czyli z miejsca, gdzie Monika miała niedawno siedemnastkę. Idzie dosyć ciężko, ale tak naprawdę odległość jest spora, bo to jest prawie sto trzydzieści metrów. Ciężko ocenić jeszcze, w jakiej wielkości będzie karp. Ale cieszy, że wziął. Ryba wzięła z dużej głębokości.
Tym razem na włosie zawisła nowość od Shimano Isolate, kulka z serii T X jeden o smaku orzecha tygrysiego.
Kolejny karp spod drzewa. Z tego miejsca, co Monika miała swoją siedemnastkę. Ten jest mniejszy. Zaraz drugą wędkę też tam przewieziemy w okolice tych gałęzi. Widocznie ryby się tam grupują. Miejmy nadzieję, że wpadnie coś większego. Jedno z pytań, które bardzo często się pojawiało podczas potyczki teamów śląskich, to pytanie o przypony, których używaliśmy, o to, jakie haki wiązaliśmy, jak mocowaliśmy nasze przynęty. Powiem Wam tak, wtedy stosowaliśmy dwa rodzaje przyponów. Teraz chcemy zabrać jeszcze, wzięliśmy jeszcze trzeci rodzaj pod uwagę, ponieważ woda jest bardzo zimna. Jeśli ryby nie będą chciały pobierać dużych przynęt, to będziemy zmuszeni postawić na tak zwany minimalizm. Czyli małe przynęty, mniejsze haki i coś takiego, żeby te ryby mogły łatwo zastać naszą przynętę. Już Was zabieram do Moniki.
Będzie to po pierwsze, będą to plecionki w otulinie, ponieważ wywozimy łódką zanętową i żeby to nam dobrze spadło, e, i przypon nie zleciał nam na ciężarek, musimy zastosować plecionki, e, które sprawdzą się również bardzo dobrze podczas rzutu. Będzie to plecionka skinless w sztywnej otulinie, ponieważ, e, jak sobie przejedziemy nad parą, to możecie zaobserwować na przykład na tym przyponie, że plecionka jest całkowicie sztywna. W momencie opadania idealnie nam ten zestaw spadnie na dno. Drugą plecionką będzie plecionka w miękkiej otulinie. Tu już mamy, yy, no, zdecydowanie większą otulinę, aczkolwiek układanie się na dnie tej plecionki również bardzo, bardzo dobre, ale zestaw, yy, bardziej naturalnie prezentuje naszą przynętę. Zawsze podczas konstrukcji zestawów ściągamy część otuliny, aby dać tutaj luz haczykowi, żeby nasza prezentacja przynęty była bardzo naturalna. Jak widzicie, ten przypon, który jeszcze nie przejechałam nad parą, tak wygląda. Jest to plecionka skinless. Co tutaj mamy? Przede wszystkim długi włos, dość długi. Uważam, że bardzo odpowiedni. Następnie pozycjoner. Moimi ulubionymi w ostatnim czasie są krewetki, zarówno w tej wersji brązowej, jak i różowej. Natomiast e, te krótsze pozycjonery bez krewetki również świetnie się tutaj sprawdzą. Dalej mamy ściągnięty fragment otuliny, obciążenie, ponieważ e, będę chciała dawać e, bałwanki, więc chciałabym, żeby dociążyło to mój przypon. Oj, chyba mamy branie. Tak, na pewno. Podczas mówienia o zestawach było branie. Zobaczcie, jak idealnie jest zapięty. Pozycjoner krewetka, o którym Wam mówiłam, plecionka skinless, tyle ściągniętej otuliny, dociążenie i pop-up. Tutaj jeszcze była kulka piętnastka, zerwała się przed chwilką. I tak wygląda zestaw. Gdy ciężko jest nam podnieść rybę, bo jest ona bardzo energiczna, warto jest ją sobie na chwilkę obrócić, aby się uspokoiła. I bezpiecznie wtedy możemy spróbować ją podnieść. No i pięknie. <laughs> Teraz możemy zrobić szybką sesję i każdy jest zadowolony, ryba szybko wraca do wody, a my mamy piękne fotki. I jak widzieliście, piękny karpiszon wylądował już na macie. Był to dokładnie zestaw, o którym mówiłam w czasie, gdy pojawiło się branie, czyli plecionka skinless w sztywnej otulinie. Ta jeszcze nie jest przejechana nad parą, no ale jak przejedziemy, stanie się idealnie prosta. To jest właśnie ona. E, ściągnięty fragment otuliny, obciążenie, pozycjoner krewetka, hak super strong, włos dość długiej długości jak na przynętę, piętnaście, piętnastkę tonącą i dziesiątkę pop-up. Ten przypon rewelacyjnie sprawdzał nam się podczas zawodów i jak widzicie, dalej się to potwierdza. Drugi zestaw będzie z plecionką Jelly Wire. Jest to miękka otulina, ściągnięty fragment otuliny. Tutaj akurat użyłam rurki termokurczliwej do wypozycjonowania haka i rurki termokurczliwej do wypozycjonowania włosa. Bardzo ciekawy przypon, który też się świetnie sprawdzał podczas zawodów. No i oczywiście e, Ronnie Rig.
do zadań specjalnych. Myślę, że tutaj świetnie się sprawdzi ze względu na to, że po prostu mamy bardzo, bardzo dużą ilość mułu na tej miejscówce. Jak go wykonać? Link mamy u góry. Natomiast możemy skorzystać z gotowych, z których bardzo często go, mm, korzystam. Są bardzo dobrej jakości, świetnie się sprawdzają i wystarczy do nich przy, przywiązać plecionkę. Oj. Bardzo króciutki, ale wypasiony. Lubi sobie podjeść. Przynęta ta sama. <laughs> Ananas ze squidem. E, bardzo, bardzo im tutaj przypasował. Ta kombinacja. Przy-, plecionka e, przyponowa Jerry Wire, e, pozycjoner krewetka, hak super strong. To wszystko powoduje, że kolejna piękna ryba jest znowu na macie. Zupełnie inna od poprzednich i wbrew pozorom, że jest króciutka, jest ciężka. Zaraz ją zważymy.